Cześć, Piotr Holdenmajer z tej strony z cztery dziewięć dziewięć kropka p l. Zrobimy dzisiaj szybki unboxing ekspresu dźwigniowego do kawy La Pavoni Esperto Abile. Zaczynajmy. Wyjmujemy zabezpieczenie najpierw. W środku mamy kartonik, jeden, kartę gwarancyjną, instrukcję obsługi w szesnastu językach. No i sam ekspres. Trzeba ostrożnie to wyjmować, żeby nic nie spadło. Uwaga, tu jest pudełko takie. O! Właśnie o tym mówiłem, żeby ostrożnie. Także mamy pudełko dodatkowe. Ekspres. Ee, pokrywę. I co ważne, słuchajcie, w środku, tutaj w pudełku, e, w styropianie jest e, zakończenie dźwigni do tego ekspresu, także pamiętajcie, żeby je wyjąć, a nie wyrzucić na śmietnik albo schować gdzieś razem z pudełkiem na strych, no bo potem e, będzie płacz i lament, że ja nie dostałem, a tam właśnie ono się znajduje. E, tak, czyli mamy ekspres, e, książki. I co my tu mamy w tych pudełkach? To za chwilę. W dużym pudełku mamy e, portafiltr goły, tamper, e, drugi portafiltr z podwójną, z podwójną wylewką, no i piękna nakładka orła, którą od razu sobie tu położymy. E, to, co istotną rzeczą, to to, że e, portafiltry w tych ekspresach wkładamy tak i blokujemy je na lewo, a nie na prawo, jak w większości ekspresów na rynku. Czyli mamy ekspres. Mamy zestaw do, automatyczny do spieniania mleka, miarkę do kawy, sitko na jedno espresso, dwie wylewki, imbus i termometr. Także w zestawie tyle. Zaraz postawimy go tam na jego miejsce docelowe. Będzie można go obejrzeć. Piękna, piękna rzecz. A jeszcze lepszą kawę robi. Ten model jest wyposażony dodatkowo w manometr boilera. Manometr, który pokazuje nam, co dzieje się nad kawą. Jakie mamy tam ciśnienie.
Zapraszamy do nas, można przyjść, pomacać, zobaczyć, jak to wszystko działa, jakie to jest wykonanie. To jest światowa klasa, słuchajcie. Nie żadne zabawki z marketu. Powiedzcie mi, co o tym sądzicie.